Chciałbym bardzo serdecznie Państwa powitać. <clears throat> Chciałbym powitać władze samorządowe, panią prezydent Dominikę Kopaczewską, panią dyrektor Wydziału Kultury Angelikę Żychlewicz, panią kierownik Aleksandrę Kulińską. Witam serdecznie przedstawicieli instytucji kulturalnych. Bardzo się cieszę, że po kilkumiesięcznej przerwie możemy z powrotem spotkać się w tym miejscu, ale chcę powiedzieć od razu, że przecięgi, przecięcia wstęgi nie będzie, dlatego że ona już raz została przecięta. My nie tyle otwieramy tę filię, ale ją uruchamiamy po kilkumiesięcznej przerwie. W nieco innej odsłonie można już się zorientować, że ta filia będzie miała profil skandynawski, ale rzecz nie tyle w popularyzowaniu literatury skandynawskiej, chociaż wszyscy wiemy, jak ważne znaczenie literatura skandynawska ma w ogólnej światowej literaturze, chociażby poprzez takie nazwiska jak Karen Blixen, jak August Strindberg, jak Henryk Ibsen. Nie potrafilibyśmy chyba sobie wyobrazić literatury dziecięcej bez Muminków, bez Pippi Langstrumpf, bez dzieci z Bullerbyn. Jednak nie tyle literatura skandynawska będzie odgrywała tutaj najważniejszą rolę. Chodzi przede wszystkim o model skandynawski, o pewną modę na książkę w stylu skandynawskim. Dlaczego? Dlatego, że poziom czytelnictwa w Europie największy jest w krajach skandynawskich. Dla porównania mogę powiedzieć, że w Polsce książki czyta około czterdzieści procent społeczeństwa, z czego w sposób regularny kilkanaście procent, około szesnaście procent. W krajach skandynawskich książki czyta osiemdziesiąt procent społeczeństwa, z czego połowa w sposób permanentny. Skandynawowie mówią wprost. Poziom i jakość życia w krajach skandynawskich wynika bezpośrednio z czytelnictwa. Z czytelnictwa dlatego, że osoba, która jest oczytana, jest bardziej wykształcona, jak jest bardziej wykształcona, ma lepszą pracę, jak ma lepszą pracę, to wtedy zarabia więcej pieniędzy, jak zarabia więcej pieniędzy, płaci więcej podatków, więcej pieniędzy zostawia we własnym kraju, w związku z tym P K B rośnie. I wprost Duńczycy twierdzą, że P K B w Danii wzrasta o dwa miliardy koron duńskich właśnie z samego powodu czytania książek przez Duńczyków. Może jest to pewne uproszczenie, ale tak czy inaczej czytanie książek ma znaczenie, ma także znaczenie, jak mówią Skandynawowie, dla demokracji, dlatego że osoba oczytana jest bardziej świadoma A jak jest bardziej świadoma, to wtedy chętniej uczestniczy w debacie publicznej. No tak mówią Skandynawowie, a, ale myślę, że przede wszystkim e, czytanie książek, e, które jest tak ważne dla e, społeczeństwa i dla, dla tej świadomości, ma też, jak z kolei mówią analitycy, największe znaczenie w wieku młodzieńczym. Między piętnastym a dziewiętnastym rokiem życia budzi się największa ciekawość czytelnicza, a filia numer jedenaście znajduje się przy ulicy Bechiego w Centrum Kultury Browar B w otoczeniu szkół średnich i chcemy ten potencjał wykorzystać, wzbudzić ciekawość czytelniczą. Myślę, że wespół z panią kierownik Agnieszką Zmierczak będziemy robić wszystko, żeby oferta Miejskiej Biblioteki Publicznej, także filii numer jedenaście, była interesująca i ciekawa. Już nawiązaliśmy kontakt z Instytutem Duńskim. Myślę, że wkrótce będą owoce współpracy. Chciałbym także bardzo podziękować za to, że otwarcie filii w nowej odsłonie było możliwe. Przede wszystkim firmie Luxdom. Pani prezes nie ma tutaj, nie mogła przybyć, ale bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję pani dyrektor Centrum Kultury Browar B oraz panu kierownikowi działu administracyjnego, który był dla nas wielkim wsparciem w ostatnich tygodniach. I przede wszystkim bardzo dziękuję bibliotekarzom pracującym w Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Zdzisława Arentowicza we Włocławku. Dzięki zaangażowaniu właśnie pracowników dziś możemy świętować i celebrować ten może nie, nie, nie bym może nie nadawał temu otwarciu szczególnego znaczenia, ponieważ tak jak wspomniałem, otwarcie już nastąpiło. Natomiast dla nas jest to duże wydarzenie, dlatego że my chcemy ten poziom czytelnictwa, który we Włocławku naprawdę, proszę Państwa, nie jest zły, bo trzeba mieć świadomość, że Włocławek na mapie czytelnictwa w województwie kujawsko-pomorskim zajmuje ważne miejsce. Żeby ten potencjał przez cały czas wzmacniać, żeby statystyki czytelnicze we Włocławku były cały czas na dobrym poziomie, a nawet jeszcze wyższe. Dlatego na tym najbardziej chcemy się skupić właśnie w pracy, w pracy metodycznej, w pracy organizacyjnej. Dlatego już wkrótce zaprosimy Państwa na przedsięwzięcia realizowane w filii numer jedenaście. Także jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję, a najbardziej dziękuję bibliotekarzom, a jeszcze najbardziej dziękuję tym bibliotekarzom, którzy, którzy zgłaszali się na ochotnika, żeby móc tutaj realizować właśnie ten, ten nowy profil Miejskiej Biblioteki Publicznej. Bardzo dziękuję.
I zapraszam nie tylko do zwiedzania, ale także do wypożyczania książek. A już, tak, już oczywiście poproszę panią prezydent Dominicę Kopaczewską, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja nie wiem, czy ktoś po takim wystąpieniu może jeszcze mieć coś do powiedzenia, ale się postaram. Szanowni Państwo, może trochę mojej osobistej historii. Jest rok dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci. Mam okazję jako pedagog pojechać z wizytą studyjną do Danii, do Kopenhagi i wchodzę do biblioteki i ona wygląda tak jak nasza, ale nasza już jest ładniejsza. Nasza już jest ładniejsza. W związku z tym, panie dyrektorze, pani dyrektor, gratuluję pomysłu tematycznego dla tej filii, bo myślę, że to daje nowy impuls, nowe myślenie o książce, o książce, która jest nie tylko atrakcyjna przez swoją treść, ale również poprzez oprawę, która temu towarzyszy. Bo przecież biblioteka to nie tylko miejsce, gdzie są książki. Biblioteka to miejsce, gdzie wymieniamy swoje poglądy, swoje myśli. Przed chwilą rozmawiałyśmy z panią dyrektor Lidką Piechocką-Witczak, że obecni tutaj byli dwaj prezydenci Rzeczypospolitej, obecny i poprzedni, rzecznik praw dziecka, ministrowie różnych rządów. W związku z tym myślę, że mamy się czym pochwalić. I mam nadzieję, że to miejsce będzie nie tylko dla młodych mieszkańców, bo rzeczywiście jak sobie przypomnimy czasy nasze licealne, to wtedy pochłanialiśmy książki i mam nadzieję, że tu młodzież Włocławka będzie częstym gościem. Jeszcze raz gratuluję i życzę pani kierownik filii, żeby to miejsce były, było zawsze pełne młodych ludzi i żeby rzeczywiście towarzyszył tutaj dobry duch. To z rąk pani dyrektor poproszę przyjąć naszego anioła, który będzie Państwu zawsze towarzyszył. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo i jeszcze raz gratuluję serdecznie. Ale gratuluję przede wszystkim takiego szefa biblioteki, bo to jest naprawdę wyjątkowa postać i myślę, że wszyscy Państwo również myślicie o tym miejscu jako miejscu szczególnym. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeśli ja mogę jeszcze skorzystać z okazji, chciałabym y, powiedzieć, że dwa dni temu zjawiłam się tutaj, można było wtedy powiedzieć, praca w. Bardzo byłam zbudowana tym, że zobaczyłam pracowników biblioteki z pędzelkami, z farbą i z uśmiechem na twarzy. To świadczy o wspaniałej atmosferze w pracy, za co jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.